Dzisiaj przygotowałam prostą sesję ćwiczeń, które uruchomią biodra we wszystkich potrzebnych dla ich zdrowia kierunkach. Będzie zgięcie, wyprost, będzie rotacja zewnętrzna, wewnętrzna, przywiedzenie i odwiedzenie, czyli taka szósteczka dla zdrowych bioder. Jeżeli masz chwilkę, chcesz poprawić stan swoich bioder, wskakuj na matę i zaczynamy. Kilka wskazówek, aby ćwiczyć bezpiecznie. Zbudowałam tą sesję w taki sposób, że będziemy ćwiczyć osobno na prawą i lewą nogę, ale po czasie proponuję Ci, żeby ćwiczyć obie nogi naraz i wykonać po prostu większą ilość powtórzeń. Po drugie, jeżeli jesteś osobą, która ma endoprotezę biodra, to musisz odczekać pół roku od operacji, a potem śmiało wskakujesz na matę i ćwiczysz. Zadbaj również o prawidłowe ułożenie swojego kręgosłupa. Tak, jeżeli wiesz, że masz zniesioną lordozę na przykład szyjną, wykorzystaj kocyk, zwiń go delikatnie. Kocyk, ręczniczek, cokolwiek i podłóż go pod kręgosłup szyjny. Tak samo, jeżeli jesteś osobą, która ma pogłębioną lordozę lędźwiową, to bierzesz sobie, mogą być poduszki, może być też zwinięty kocyk pod kolana tak, żeby troszeczkę odciążyć dół pleców. Jeżeli masz zniesioną lordozę lędźwiową, to cieniutki wałeczek, ale cieniutki, ten jest troszeczkę za grubo zwinięty i kładziesz sobie pod odcinek lędźwiowy, tak, żeby przywracać naturalne krzywizny. Więc teraz jeszcze chwilkę przygotuj sobie potrzebne rzeczy, tak żeby się fajnie, bezpiecznie ułożyć i za chwilkę zaczynamy. Mówiłam, ćwiczenia są proste, są przyjemne, połóż się wygodnie i zaczynamy. Wciśnij prawą piętę w matę, uruchom prawy pośladek i puść. Wciśnij prawą piętę i puść. Wciśnij prawą piętę i puść. Wciśnij prawą piętę, puść. I jeszcze raz wciśnij prawą i puść. Lewa noga. Wciśnij lewą piętę i puść. Wciśnij lewą piętę, za każdym razem uruchom pośladek. I puść. Wciśnij lewą piętę i puść. Jeszcze dwa razy. Wciśnij i puść. I jeszcze raz wciśnij i puść. Teraz zajmij się zgięciem grzbietowym stóp. Naciągnij palce, tutaj obie nogi naraz i puść. Naciągnij palce na siebie, poczuj przody łydek, swoje mięśnie na goleniach i puść. Pociągnij na siebie i puść. Mięsień piszczelowy i strzałkowy ćwiczymy. Podciągnij I puść. I jeszcze raz podciągnij. I puść. Teraz wciśnij same kolana w podłogę. Napierasz kolanami na matę. Aktywują się przody ud, mięśnie czworogłowe. I puszczasz. Aktywujesz, wciskasz kolana i puszczasz. Aktywujesz mięśnie, wciskasz kolana i puszczasz. Jeszcze dwa razy. Aktywujesz, puszczasz i jeszcze raz aktywujesz i puszczasz. Teraz zajmiemy się rotacją zewnętrzną. Tylko pamiętaj, ty używasz mięśni, nie kręć kostkami, kolanami, tylko swoimi mięśniami. Stopy są leciutko skierowane do góry, napinasz pośladki i zaczynasz przez ruch otwierania mocniej odkręcać stopy na zewnątrz. Pośladki do siebie napięte i wracasz. I znowu otwierasz i wracasz. Otwierasz i wracasz. Otwierasz i wracasz. I jeszcze raz otwórz i wróć. No to teraz pobawimy się w rotację wewnętrzną, ciut szerzej nogi. Osoby, które mają endoprotezę biodra, ostrożnie i powolutku. Nie chcesz za bardzo giąć się w plecach, staraj się trzymać stabilnie. Przez skręcanie jakby ud do środka chcesz pokazać duże paluchy na siebie. I puszczasz. I znowu skręcasz. Aktywuj swoje biodra, uda. I puszczasz. Skręcasz do środka i puszczasz. Jeszcze dwa razy. Skręć do środka i puść. I jeszcze raz skręć do środka i puść. Teraz ustabilizuj sobie lewą dłonią lewe biodro, kolec biodrowy od przodu, palce prawej stopy leciutko zadarte i odwodzisz. Ciągniesz nogę lekko w bok do pierwszego napięcia i wracasz. I znowu ciągniesz nogę do boku I wracasz. Tutaj nie chodzi o to, żeby nagle szpagaty robić czy jakieś gwiazdy, tylko jak tylko poczujesz tu tą część, że zaczęła mocniej się aktywować, zostajesz. Jeszcze 3 razy. Odwodzisz, stabilizuj lewe biodro, żeby się nie skręcało. I wydech, wracasz. Odwodzisz i wracasz. I jeszcze raz odwodzisz i wracasz. Teraz prawa noga stabilizowana, a lewa ćwiczy. Powolutku, palce leciutko do góry, nie przesadnie i idziesz. Lewa noga na zewnątrz i wracasz. Lewa noga na zewnątrz i wracasz. Lewa noga do boczku i wracasz. Jeszcze lewa noga w bok. Powrót. Ostatni raz lewa noga do boku i powrót. Teraz ugnij lewą nogę w kolanie, skieruj leciutko i teraz zobacz, nie wolno opadać kolanem do środka. Kolano mniej więcej ma się otwierać tak, jak idzie twoje biodro. Trzymaj lewą dłonią kolec biodrowy, bo tu będzie tendencja, żeby lewe biodro się podnosiło do góry, żeby miednica się jakby leciutko po skosie ustawiała. Nie pozwól, wyrównaj bioderka. I znowu troszeczkę odwiedź prawą nogę. I teraz maksymalnie przywodzisz osoby z endoprotezą tylko do linii środka, tak jak mamy pępek, linia w dół wystarczy. Jeżeli natomiast możesz bardziej, przeciągasz i poczujesz takie aktywne rozciąganie boku. I wracasz. I znowu przywodzisz i odwodzisz. Przywodzisz. Nie wyginaj się w dole pleców. I odwodzisz. Nie pogłębiaj kręgosłupem. Niech działa tylko biodro. Przywodzisz. Odwodzisz. Ostatni raz przywodzisz i odwodzisz. I zmień stronę. Stawiasz prawą nogę. To samo pilnuj, żeby kolano szło jak biodro. Lewa noga do boczku. I zaczynamy wdech troszeczkę odwiedź. Wydech, przywodzisz, przechodzisz linię środka. Wdech, odwodzisz. Wydech, przekraczasz linię środka, przekraczasz linię pępka. Wdech, odwodzisz, prawe biodro stabilnie. Wydech, przywodzisz, naciągaj swoje biodro. Wdech i wydech, przywiedź. I ostatni raz wdech i wydech. Rozluźnij.
I już końcóweczka. Przyciągnij z wdechem do siebie prawe kolano. Przechwyć kolano, udo lub łydkę. I teraz ciągniesz nogę na siebie, a kolano, noga jakby chciały wrócić z powrotem. Oporujesz. Przytrzymaj chwilkę. Weź wdech. I z wydechem noga już nie chce wracać, pozwala przyciągnąć się mocniej. Przytrzymaj chwilkę. I teraz połóż lewą dłoń na kolano prawe. Możesz troszeczkę wrócić bardziej, nawet do wyprostu łokcia. I spróbuj skierować prawe kolano na lewą stronę. Możesz delikatnie zabierać prawy pośladek. Wyobraź sobie, że twój prawy pośladek chce się schować pod ciebie i chce iść do twojej lewej pięty. Twój prawy pośladek próbuje dotknąć lewej pięty. I możesz to zrobić wyżej, możesz zrobić to niżej. Obserwuj. I odłóż prawą nogę. Przyciągnij teraz do siebie lewe kolano i zadziałaj na tej samej zasadzie. Chwyć udo, kolano, łydkę, co ci wygodnie. I teraz ty ciągniesz na siebie, a noga chce wrócić z powrotem. Delikatnie wygładzaj dolne plecy. Trzymaj. Weź głębszy wdech. I z wydechem już twoja noga nie chce wracać. Pozwalasz jej przyciągnąć się mocniej. I teraz przechwyć swoją prawą dłonią lewe kolano. Możesz troszeczkę się wycofać, możesz nawet wyprostować prawy łokieć. Powolutku zabierasz. Jak jest ok, możesz zabierać bardziej. Możesz nawet zabrać pośladek z maty, ale pośladek jakby pod siebie. On szuka drogi do prawej pięty. Nie wyginaj kręgosłupa, przytrzymaj chwilkę. Powolutku wracasz. Przyciągnij do siebie nogę. Odłóż. I to tyle. Mam nadzieję, że udało Ci się fajnie poczuć te biodra. Trening ten wykonujesz najlepiej codziennie. Ilość powtórzeń, tak jak mówiłam, dostosowujesz do swoich możliwości i samopoczucia. Jeżeli w którymś momencie czujesz ból, po prostu się z tego ćwiczenia wycofaj, ale próbuj go wykonać na przykład w następnym tygodniu, 2 tygodnie później, ponieważ wszystkie te ćwiczenia ułożyłam w taki sposób, aby były w naturalnych zakresach dla bioder. Zdrowe biodro powinno się w każdej tej pozycji dobrze odnaleźć. Mam nadzieję, że będziesz ćwiczyć, zachęciłam Ciebie do ruchu. Daj znać, jak się czujesz po tych ćwiczonkach.
Jeżeli Ci się film spodobał, to oczywiście polub, zapisz sobie go na później, wracaj do niego. Może podeślij komuś, kto ma problemy z biodrami i też chciałby sobie z nimi troszkę popracować. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, dlaczego mamy problemy z biodrami, jak temu zapobiegać i poznać jeszcze dwa inne fajne ćwiczenia, które pomagają dobrze ustawić głowę kości udowej, to zajrzyj tutaj. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia.